Witam serdecznie w naszym cyklu Bibliotekarze polecają książki. Ja ze swojej strony chciałam polecić taką książkę z mojego dzieciństwa. Jest to książka Miś zwany Paddington. Ja do tej książki mam bardzo duży sentyment. Dostałam ją w wieku 8-9 lat, już nie pamiętam, czy od mojej babci, czy od moich rodziców. Natomiast pamiętam, że leżałam wtedy w szpitalu. I ta książka pomogła mi w tamtym trudnym momencie dla dziecka, jakim jest rozłąka z rodzicem. Wiadomo, no wtedy były inne czasy. Rodzice nie mogli spędzać aż tak dużo czasu z dziećmi w szpitalu. Co do samej książki, to jest ona napisana w taki bardzo przystępny, łatwy sposób. Opowiada o misiu, który, jak o sobie sam mówi, pochodzi z Peru. I potem jak jego ciocia, taka najkochańsza ciocia, trafia do domu emerytowanego misia, postanawia wyruszyć w samotną podróż do Londynu. I robi to po misiowemu, czyli na gapę. Takim zrządzeniem losu poznaje rodzinę państwa Brown, którzy na cześć stacji, na której go poznali, nadają mu imię Paddington. Zabierają go pod swój dach, traktują jak członka rodziny, uczą go, jak żyć w Londynie. Zapewniają mu wiele różnych atrakcji, rozrywek. Natomiast sam Paddington jest takim dobrodusznym, ale jednak bardzo naiwnym misiem. Takim kluczowym jego problemem, można powiedzieć, jest to, że uwielbia marmoladę. I to stanowi, że tak powiem, często przez to wpada w różnego rodzaju tarapaty. Jakie? No to już odsyłam do książki. Zachęcam do lektury zarówno młodszych, jak i starszych, dlatego że jest to książka bardzo pouczająca. Traktuje o takich ponadczasowych wartościach tolerancji, otwartości i wielu, wielu innych. Gdyby ktoś był zainteresowany przeczytaniem tej książki, to zachęcam już po otwarciu biblioteki, jak już będziemy działać normalnie, do nas na Kościuszki 25 Dąbrowy Górniczej, bądź do moich koleżanek na większość filii, które są w Dąbrowie Górniczej. No i cóż, zachęcam do śledzenia naszej strony na Facebooku i dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia. Pozdrawiam.